Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Kobylanki, już w niedzielę 10 września 2023 roku na placu przy Sanktuarium w Kobylance wielki parafialny piknik rodzinny. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Kobylanki wiele atrakcji. Animacje dla najmłodszych, które poprowadzą grupa Zwariowani, dmuchańce dla najmłodszych, malowanie twarzy, przejażdżki konne, warsztaty dla najmłodszych, profesjonalny symulator wyścigów samochodowych i wiele innych atrakcji, a o godzinie 17 koncert Turbo Aniołów. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Kobylanki już w niedzielę 10 września 2023 roku, start godzina 15, plac przy Sanktuarium w Kobylance. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.